Halo?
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 Halo? Dobry?
Słucham? Słucham?
Halo?
E, dzień dobry. E, chciałbym porozmawiać w spra- w sprawie kupna gnoju. E, zeszłorocznego. Będzie?
O co chodzi?
E, Zeszłoroczny gnój. Taka słoma, gdzie świnie na nią srają, to gnije, jest gnój i się wywala na pole i rosną pyrki. Ma pan? Masz? Masz trochę? Boczkę chociaż. Dwa widły. Nie ma? Jaki idiota, no.